Serdecznie YouTube. Specjalny komentarz do wydarzeń, które się będą działy już za 5, za 20 minut, czyli do decyzji Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych. To jest pierwsze wydarzenie. Później za 20 minut myślę, że dotrzemy do danych z amerykańskiej gospodarki. No i będziemy kończyć, tak myślę, w okolicach startu konferencji prezes Lagarde, więc drodzy Państwo, przed nami kolejne ciekawe, fantastyczne emocje i bardzo dużo się będzie działo. Na samym początku tradycyjnie bardzo proszę o subskrybowanie, dodawanie komentarzy, dawanie lajków. Za te kciuki w górę serdecznie dziękuję. Dzięki temu algorytm pcha materiały szerzej po internecie i na samym początku oczywiście przypominam, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji. Wymieniamy się tylko i wyłącznie opiniami. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. To są tylko i wyłącznie opinie. Kanał ma motto subiektywny punkt widzenia, ma wybitnie charakter edukacyjny. I drodzy Państwo, przypominam, że w tle jest nasza ankieta. Czego się spodziewasz dzisiaj na indeksie Standard Poor's sesji wzrostowej, spadkowej czy bez zmian? Już prawie 100 głosów. Zachęcam do tego, żeby tworzyć nasz grupowy wskaźnik nastroju i patrzeć, jak to się wszystko później zachowuje, czy mamy rację, czy nie mamy racji. No i przypominam, że partnerem odcinka jest, drodzy Państwo, Dom Maklerski XTB. Jeżeli chcecie inwestować bez podatku Belki, to Dom Maklerski XTB ma najlepszą ofertę dla inwestorów indywidualnego, czyli IKE w XTB. Tam na dole w opisie i w komentarzu jest specjalny link do materiału, który rozszerza wiedzę na ten temat, jak to robić, więc IKE w XTB to jest coś, na co naprawdę, drodzy Państwo, warto zwrócić uwagę. I na samym początku przypominam także, że jestem zarządzającym aktywami w niezależnym domu maklerskim SA. Jak ktoś chce zobaczyć, jakie są moje efekty, skuteczność mojego zarządzania w 2024 roku i teraz, to w prawym górnym rogu jest specjalny link do materiału, który prowadzi do tej większej ilości informacji na ten temat oraz na stronie Domu Maklerskiego jest też specjalna zakładka wyniki inwestycyjne, więc zachęcam do śledzenia, a jeżeli ktoś miałby do mnie zaufanie i chciałby, żebym mu pomógł, chciałby powierzyć domowi maklerskim, czyli mi tutaj środki w zarządzanie, to zachęcam do kontaktu, do umówienia indywidualnego kontaktu, spotkania i rozmowy na ten temat. Na dole jest specjalny adres e-mail do mnie, warto wysłać zgłoszenie. No i po tym bloku partnerskim przypominam, że dzisiaj mamy ważne wydarzenia, czyli Europejski Bank Centralny za chwilę podejmie decyzję o stopach procentowych. Nikt się nie spodziewa, że będzie jakakolwiek zmiana w stopach procentowych, ale najważniejsze będzie to, moim zdaniem, czy pojawią się w komunikacie oraz podczas konferencji prasowej prezes Lagarde informacje dotyczące tego, czy jest szansa, jaka jest szansa na przyspieszenie, czy pojawienie się ożywienia gospodarczego w strefie euro. Ponieważ teraz rynek dostał informację o PKB. Dane dla strefy euro, dla niemieckiej gospodarki pokazują fatalne tendencje i przypominam, na samym początku tego roku Pojawiły się warunki konieczne ku temu, żeby europejska waluta się umacniała. Tym warunkiem koniecznym jest polepszenie się sytuacji gospodarczej, bądź też informacje, że tego typu polepszenie może się pojawić. Więc jeżeli w komunikacie, a zwłaszcza prezes Lagarde, jeżeli powie, że widzi symptomy ożywienia gospodarczego, to europejska waluta powinna zacząć reagować, a równolegle mamy też zachowanie bardzo korzystne dla europejskiej waluty i negatywne dla amerykańskiej, czyli spadek rentowności amerykańskich obligacji poniżej 4,50. Więc drodzy Państwo, tego typu środowisko, gdyby się pojawiły informacje o europejskiej gospodarce, że się ona ożywia, jest dopiero w początkowym stadium ożywienia, powinno to doprowadzić do wzrostu wartości europejskiej waluty. Ja po cichu na to liczę, ale też przypomnę, że w lutym mamy wybory w Niemczech, pojawiają się informacje, że będziemy w Europie rezygnować z tak zwanego Zielonego Ładu. To powinno doprowadzić do wzrostu efektywności i ożywienia gospodarczego, więc myślę, że jest większa szansa na to, że pójdziemy do góry na eurodolarze dzisiaj, jutro w lutym, niż że będą spadki, a gdybyśmy przekroczyli barierę 1,05, to naprawdę będzie zaproszenie do odwracania tendencji na eurodolarze w średnim terminie, no ale zobaczymy, czy to się uda, bo przypomnę, jeszcze dzisiaj mamy dane ze Stanów Zjednoczonych, a za chwilę decyzja Europejskiego Banku. Przypominam, nikt się nie spodziewa żadnej decyzji, a czyli żadnej zmiany. No i mamy tak, nie ma żadnej zmiany, stopy procentowe bez zmian. No i teraz ważny będzie komunikat, ja już się tutaj powoli w niego wgryzam. Schodzą teraz komunikaty. Dezinflacja jest, no, cały czas postępuje w strefie euro. To Bloomberg tutaj nam sygnalizuje. Ok. Zaczynamy tutaj wgryzać się w komunikat. A przepraszam, obniżka jest to stóp procentowych o 25 punktów bazowych. Przepraszam, no to jest moja pomyłka. Tak, no i przypominam, że w każdym kolejnym kwartale ma być jedna obniżka stóp procentowych. No i zobaczymy, jak się zmienią te oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych. Ok. Na razie widzą 70 punktów bazowych dalszych obniżek stóp procentowych w strefie euro. ECB spodziewa się, że inflacja wróci do 2% celu w tym roku. Na razie nic nie widać o gospodarce. ECB jest zdeterminowane, żeby obniżyć inflację do tych 2%.
I na razie nic nie widać tutaj, nic nie widać tutaj o gospodarce, poza informacjami o inflacji. Na inflacji się Europejski Bank Centralny skupia, a euro-dolar, jak widzimy, tutaj jest stabilny. Po prostu rynek spodziewał się, że będziemy świadkami 25-punktowej obniżki stóp procentowych. Tu informacje o wynagrodzeniach, że są umiarkowane. Jak się coś pojawi, drodzy Państwo, to będziemy to dalej interpretować. Informacje spływają powoli, nie tak jak w przypadku Stanów Zjednoczonych, że od razu wszystko jest. Czyli po prostu mamy kontynuację luzowania, drodzy Państwo, i zobaczymy, myślę, że już za kilka tygodni, myślę, że jeszcze w tym kwartale, jakie będą efekty pierwszych obniżek stóp procentowych, które miały miejsce pół roku temu w strefie euro. Myślę, że one się będą właśnie teraz pojawiały. No i nadzieją właśnie na stymulację europejskiej gospodarki będzie to, ta nadzieja może powodować, że europejska waluta raczej będzie miała perspektywę do wzrostu niż do spadku, więc już wyprzedzam pytania, spodziewam się wzrostów euro-dolara w tym roku, a nie spadków i testowania parytetu. Ok. Euro, teraz ECB sygnalizuje, że właśnie jesteśmy świadkami transmisji obniżek stóp procentowych na gospodarkę, że jest wiele czynników przeciwnych wzrostowi gospodarczemu teraz w gospodarce. Tak na razie nic nowego się nie wydarzyło i przypominam, drodzy Państwo, że zaraz do tego wrócimy, ale jeszcze troszeczkę o Stanach Zjednoczonych, bo mamy za 12 minut dane ze Stanów Zjednoczonych, a przypominam, to są niezwykle, niezwykle ważne dane makroekonomiczne. Wstępny odczyt PKB ze Stanów Zjednoczonych za czwarty kwartał, prognoza 2,6, z czego w danych mamy subwskaźnik dotyczący inflacji, czyli GDP Price Index, czyli deflator PKB, ma wynieść 2,5%. To jest alternatywna miara inflacji, więc im ona będzie niższa, tym lepiej dla globalnego popytu na ryzyko, tym lepiej dla obligacji, czyli bardziej rentowności powinny spadać i tym gorzej dla amerykańskiego dolara, więc dzisiaj PKB, deflator PKB oraz oczywiście cotygodniowy raport z rynku pracy 225 tysięcy ma wynieść ten odczyt.
Najwyższa prognoza 240 tysięcy, najniższa 214, odchylenie standardowe 5 tysięcy, czyli cały pas 220-230 to jest pas bez zaskoczeń, wszystko co powyżej albo poniżej będzie zaskoczeniem. Jak wiecie, dla mnie cotygodniowy raport z rynku pracy to jest jeden z najlepszych mierników kondycji amerykańskiej gospodarki, takiej liczonej na bieżąco, więc jeżeli nie będzie więcej niż 240 tysięcy, to uznam, że wszystko jest na razie na dobrej drodze, by wieścić kontynuację ożywienia gospodarczego. No i też przypominam, że po około godziny 14:40 rozpocznie się konferencja prasowa prezes Lagarde i tam też będzie wiele pytań dotyczących gospodarki i decyzji. No i kolejne emocje prawdopodobnie przed nami, a jutro mamy ulubioną miarę inflacyjną Fedu, czyli inflację PCE, więc drodzy Państwo, nie będziemy się nudzić także podczas jutrzejszego dnia, gdy tworzymy świecę tygodniową, ale przede wszystkim miesięczną. No i im bardziej popyt na ryzyko będzie pchał rynki teraz do góry, tym lepiej moim zdaniem dla oceny przyszłości, dla rynków finansowych. A jak wiecie, jestem nastawiony na to, że fala wzrostowa, która teraz jest na giełdach, będzie trwała tak, myślę, że do maja, bo wtedy dopiero będziemy weryfikować, czy Donald Trump jako prezydent, jego pierwsze decyzje sprzyjają ożywieniu gospodarczego, czy prezydent dostarcza paliwa do wzrostu gospodarczego, czy też nie. Więc myślę, że do maja powinno być wszystko dobrze. No i jeszcze dodatkowo, drodzy Państwo, przypominam, że dzisiaj mamy wyniki Apple'a, Intela i te wyniki też będą wpływały później na nastroje, zwłaszcza w sektorze technologicznym. Także naprawdę bardzo dużo się dzieje. Na razie Europejski Bank Centralny dowozi, czyli mamy obniżkę o 25 punktów bazowych. Rentowności amerykańskiej obligacji 4,486, czyli jeszcze spadają, to jest negatywne dla amerykańskiej waluty, czyli amerykański dolar powinien się osłabiać. No mamy niemrawe wartości zmian na eurodolarze 0,410, czyli tak naprawdę niewiele się dzieje, ale utrzymanie nad poziomem 1,04 i nad wczorajszymi minimami moim zdaniem sprzyja nawrotowi do tendencji wzrostowej. Popyt na ryzyko powinien się cieszyć. Na razie niewielkie zmiany na kontraktach. Złoto idzie do góry, jesteśmy już o krok od maksimum wszechczasów. Myślę, że jeżeli rentowności będą spadać, a dzisiaj ewidentnie złoto idzie do góry, bo rentowności spadają. Jeżeli rentowności będą dalej spadać, to i złoto pewnie przebije maksima wszechczasów. To tak już uprzedzam pytania o złoto. Spodziewam się dalszych wzrostów ceny złota i przebicia się przez maksima wszechczasów i kierunku na 3000. No i Bitcoin też widzę, że rośnie ponad 105 tysięcy. Wybijamy się górą z tego kilkudniowego kanału spadkowego. To jest zachęta do ataku na maksima wszechczasów, więc na razie te kilka minut pod Europejskim Banku Centralnym sytuacja jest sprzyjająca popytowi na ryzyko. Co tu jeszcze Europejski Bank Centralny?
Nic nowego się nie pojawiło z Europejskiego Banku. Za 20 minut będzie konferencja prasowa prezes Lagarde, będziemy wiedzieć więcej. Za chwilę mamy dane ze Stanów Zjednoczonych, za chwilę też będę odpowiadać na pytania. Zrobimy sobie szybkie Q&A przed danymi ze Stanów Zjednoczonych, więc zachęcam do zadawania pytań. No i jeszcze słów kilka o oczekiwaniach, jak się zmieniły w stosunku do przyszłych stóp procentowych w strefie euro. Rynek widzi 70, rynek widzi po tej obniżce stóp procentowych jeszcze potencjał na co najmniej dwie obniżki, no grubo ponad dwie obniżki stóp procentowych. No zobaczymy, jak to się wszystko zmieni. Dla Stanów Zjednoczonych 19% szansy, że będzie w marcu obniżka stóp procentowych. Na czerwiec dokładnie 100% szansy i dno jest na poziomie 52 punktów bazowych, czyli troszeczkę jeszcze bardziej gołębio niż dzisiaj o poranku w Europie i jeszcze bardziej gołębio niż wczoraj po sesji w Stanach Zjednoczonych, więc nie dziwmy się, że euro-dolar idzie, znaczy no, że rentowności idą w dół. Dobra, 5 minut do danych. To szybkie pytania i odpowiedzi. Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, za te kciuki w górę serdecznie dziękuję. W tle jest nasza ankieta, 240 już głosów. Czego się spodziewasz dzisiaj na indeksie Standard & Poor's, sesji wzrostowej, spadkowej czy bez zmian. Zachęcam do oddawania głosów. No i przypominam, partnerem odcinka jest Dom Maklerski XTB. Jeżeli chcesz inwestować bez podatku Belki, IKE w XTB to jest idealne narzędzie. Naprawdę zachęcam do tego, żebyśmy w taki sposób budowali swój własny długoterminowy kapitał. Dobra, sesja Q&A, później komentarz do danych za 5 minut i później znowu Q&A. Witam, Krzysztofie. Pan Pilbrat cieszy się, że jen się umacnia. Na razie tam widać generalnie konsolidację, ale ja się osobiście nastawiam na osłabienie jena japońskiego, ale zobaczymy, jak będzie. Witam, Patryku. Dzień dobry, Michu. Dzięki YouTube za docenienie pracy. Dzięki Christopher, witam. Dzięki Adam. Jak dzisiejsza decyzja ECB i późniejsze informacje mogą wpłynąć na tak zwane emerging markets? Spodziewam się optymizmu, nastrojów sprzyjających popytowi na ryzyko, a gdyby jeszcze dodatkowo ten euro-dolar przekroczył barierę 1,05, to już naprawdę rynki powinny się bardzo, bardzo mocno ucieszyć, zwłaszcza rynki wschodzące.
I w takiej sytuacji ruch w kierunku 2600 powinien być bardzo, bardzo szybki, ale już dzisiaj, jeżeli zamkniemy nad 2400, a idziemy ku temu, żeby dzisiaj naprawdę już nie było żadnej wątpliwości, że przebijamy 2400, no żeby jeszcze bardziej zwiększyć prawdopodobieństwo kontynuacji tendencji wzrostowej, więc jestem nastawiony silnie prowzrostowo. Dobra, witam Mario. Gdzie można się zgłosić po taki kubeczek? Do XTB, panie Pawle. Niemczech dzisiaj piękne PKB. Tak, ale to historia, panie Simajku. Kiedy sezonowa korekta, bo luty zawsze był negatywny dla Standard & Poor's. Czyżby za tydzień później? Panie Marcinie, ja nie widzę takiej statystyki, żeby jakoś Standard & Poor's w lutym się fatalnie zachowywał. Muszę rzucić okiem, ale ja bym sobie tak, no, myślę, że jest większa szansa akurat teraz na wzrosty niż na spadki, ale jak będzie, zobaczymy. Przypominam tą sezonowość, która mówiła o tym, że przynajmniej do połowy lutego, a zwłaszcza w pierwszym tygodniu lutego indeksy giełdowe idą w górę. No i zobaczymy, czy to się wszystko będzie potwierdzać, bo naprawdę nie chodzi o to, żeby zakładać w 100%, że te statystyki będą się powielać, tylko jaka będzie rozbieżność względem tych schematów statystycznych. A naprawdę nie ukrywajmy, że teraz zdecydowana większość, około 70% wszystkich transakcji opiera się na algorytmach, ale te algorytmy wynikają z historii, a historia to są właśnie te statystyki, więc nie dziwmy się, że w ostatnim czasie bardzo często się te statystyki potwierdzają. No po prostu algorytmy handlują i one są nauczone, że tak powinno być, że powinno być dobrze, przynajmniej do 15 lutego. Tak, tak. Dużo się dzieje XXX. Tak, tak, tak. Tak, mamy obniżkę o 25 punktów bazowych. Pan Adamos mówi o shorciarzach na WIG20. Tak, tak. Tak, panie TB, zobaczymy. Utrzymanie nad 105 tysięcy na Bitcoinie bardzo mocno sprzyja tendencji wzrostowej. No, jak na eurojenie, no myślę, że pójdziemy, będziemy się wybijać górą, ale ja tak w szczególności nie obserwuję tej pary walutowej pod względem tego, żeby oceniać, gdzie możemy być wkrótce i jakie mogą być osiągnięte poziomy. Spodziewam się nawrotu po prostu strategii carry trade, nawrotu presji przeciwko jenowi. PKB info bezrobotnych, perspektywa do wzrostu na indeksach giełdowych, jeśli nie odbiegnie od założeń. No właśnie, zobaczymy. Myślę, że im niżej na danych, czyli im niższe dane o PKB, tym lepiej. Im niższa inflacja, to też lepiej. Jeszcze mamy personal consumption i tutaj w tym wypadku myślę, że teoretycznie Im gorzej, tym lepiej, ale też jak będą dane lepsze, to też powinny sprzyjać popytowi na ryzyko, no może z wyjątkiem deflatora PKB, gdzie reakcja powinna być silniejsza, zwłaszcza na amerykańskich obligacjach. A tutaj przypominam, na deflatorze 2,5 ma być według prognoz PKB 2,6 i joblessy 225 tysięcy. Dobra, dobra. To od pana Michała Pochwatki na pytaniu, do tego pytania wrócimy, bo za chwilę mamy dane makro. No i punkty odniesienia 4,48,6 na amerykańskich obligacjach, punkt odniesienia euro-dolar poziom 0,415. No a dane są następujące. Przypominam, PKB, deflator PKB i cotygodniowy raport z rynku pracy. Dobra, dane są bardzo dobre joblessy 2,7, 2,3 na PKB, czyli dobre, sprzyjające popytowi na ryzyko. Deflator 2,2, no super, drodzy Państwo, no super dane, 2,2 na deflatorze, czyli niższa inflacja, PKB niższe sprzyja obniżkom stóp procentowych. Cotygodniowy raport z rynku pracy 207, muszę się aż upewnić, ale tak, 207 tysięcy, no bardzo dobre dane, sprzyjają popytowi na ryzyko. Widzę, że rentowności troszeczkę poszły w górę, euro-dolar 5 pipsów troszeczkę niżej, indeksy giełdowe troszeczkę wyżej. No zobaczymy, zobaczymy. Przypominam, że za 10 minut startuje konferencja prasowa prezes Lagarde, ale myślę, że dane sprzyjają popytowi na ryzyko. Dobra, to będziemy przechodzić za chwilę do pytań i odpowiedzi, kontynuacji. Czy moim zdaniem obecnie jest możliwe jednocześnie osłabienie dolara do euro i wzrost dolar jena? Myślę, że tak, ale tendencja na dolar jenie w takiej sytuacji powinna być bardzo niewielka, ale i tak jak najbardziej taka sytuacja może wystąpić. Już o euro jenie było. Inżynier uważa, że jestem optymistą. Tak, na razie jestem optymistą, bo taką mamy fazę ożywienia cyklu gospodarczego. Dobra. Jakie widzę możliwości na kolejne miesiące do kwietnia na waluty emerging markets? Prowzrostowe YouTube, zdecydowanie prowzrostowe. Funt leci w dół. Pan Szymon mówi, wydajemy prawie 5% na obronność. Oczywiście teraz to konieczność, ale czy moim zdaniem zagraniczny kapitał postrzega to jako plus? Tak, myślę, że plus, bo stabilizuje sytuację jako minus.
bo pokazuje ryzyko. Nie, moim zdaniem jako plus, że Panie Michale, że doceniamy powagę sytuacji. Jak oceniam siłę rynku po ostatnich zawirowaniach z DeepSeek, bardzo, bardzo optymistycznie i poważnie. Oświadczenia Fedu, apetyt na ryzyko rośnie czy maleje? Moim zdaniem rośnie, Panie Tomaszu. Widać to po tym, że indeks Standard & Poor's utrzymuje się nad poziomem 6000 punktów, że euro-dolar nie pokazuje umocnienia amerykańskiej waluty w skali takiej mocnej, że spółki technologiczne jednak się trzymają, więc to jest dla mnie sygnał, że rynek lekceważy tego typu informacje o DeepSeek i jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć. No ta maksyma moim zdaniem powinna z nami być. Widzę, że rentowności znowu się cofają, 4,496. Dobra. Czy po osiągnięciu ATH na złocie przewiduje korektę? No kiedyś będzie, ale Panie Kazimierzu, szczerze mówiąc, nie widzę teraz przestrzeni na korektę. Przy jakim poziomie widziałbym short squeeze na eurodolarze? Przejście 1,05, Panie Piotrze, powinno być sygnałem naprawdę do szerokiego rynku, żeby wycofywać się z krótkich pozycji, zamykać shorty, a to powinno zdynamizować tendencję wzrostową. Witam, Panie Wojtku. Jakiej spodziewam się reakcji na dzisiejsze dane z USA? Dobre dane, złe dane? Już było, Panie Tomku, ale dostaliśmy takie dane, które powinny sprzyjać popytowi na ryzyko. O ile procent może wzrosnąć PLN w stosunku do euro w przypadku zawarcia rozejmu na Ukrainie? Myślę, że tak z 5, z 4-5, ale to też zależy, czy będziemy zaskoczeni, czy też rynek się będzie do tego przygotowywał. Ale na chwilę obecną myślę, że tak z 4-5, tak z 10-15 figur umocnienia polskiego złotego powinno wystąpić. Witam, Panie Christopherze. To Bitcoin w przyszłym tygodniu ATH. Myślę, że są na to duże szanse. Rynek nie lekceważy DeepSeek. Meta mówi, że będzie kradła z tego AI. Popatrz na Nvidię, że się nie odbudowała, ziarno zostaje zasiane. No tak, ale przypominam, jest nowy motyw hossy. Nowym motywem hossy jest branża space, a poza tym im bardziej spadają rentowności amerykańskich obligacji, tym bardziej hossa się rozszerza na inne segmenty rynkowe, więc może to oznaczać, że będziemy w korekcie na szerokim rynku w Stanach Zjednoczonych, małe spółki w Stanach Zjednoczonych będą rosły, ale cały świat będzie w hossie, będzie nadganiał. Warunek jest jeden, euro-dolar musi iść do góry. Ok, korekta na złocie i na kawie chyba nigdy nie przyjdzie. Kiedyś przyjdzie, Panie Michał, kiedyś przyjdzie. Bez sensu na całym świecie. PKB spada, giełdy rosną. Bo przypominam, Panie SS, że PKB to jest historia, a my dyskontujemy przyszłość i różne warianty przyszłości, więc skoro giełda rośnie, dyskontuję, że najgorsze już było, przed nami lepsze.
Mam wrażenie, że obecnie jest trochę więcej widzów na kanale niż zazwyczaj. Panie Art P., no to prawda, natomiast chciałbym też Wam powiedzieć moją obserwację, bo w poprzednim tygodniu, jak wiecie, królował Donald Trump i praktycznie w każdym wpisie było o Donaldzie Trumpie. No i jaki był efekt? No, był wyraźny spadek dotarcia do nowych widzów, czyli widzimy, że cenzura cały czas trwa na pewne frazy. No i nie było aż tak dużych zasięgów i wyświetleń, więc no widać, że na Google, na YouTubie tutaj niektórych słów cały czas nie warto używać, ale my będziemy używać, bo dla nas są ważniejsze rzeczy niż robienie wszystkiego pod publikę. Dobra? Otwarcie sesji amerykańskiej w dół, a potem góra. Dzięki, dzięki za opinię. Dobra, to chyba nie ma więcej pytań. Rentowności 4,508, troszeczkę do góry, jak tam euro-dolar, Bitcoin poniżej 0, 105 tysięcy, euro-dolar to 5 pipsów niżej, złoto 2780, no mikroruchy, drodzy Państwo, mikroruchy, więc teraz czekamy na prezes Lagarde. Dobra, musiałbym nadrabiać algorytm łapkami. Dobra, dzięki Panie Michale za docenienie i za inicjatywę. Spadek na Nvidii to inwestorzy indywidualni kupowali spadki, sprzedawały hedge fundy lewarowane. Ostatnia taka sytuacja miała miejsce w COVID-zie 2019, co było potem? Wzrosty. Ok, tak, Panie Tomku? Tak, tak, tak. Dobra. Czy przez Lagarde może mieć wpływ na dzisiejszą sesję? Myślę, że tak, gdyby euro-dolar zareagował wyraźnym ruchem albo w jedną, albo w drugą stronę, ale moim zdaniem dane sprzyjają wzrostom. To chyba będziemy kończyć nasze spotkanie, ale jeżeli będziecie chcieli usłyszeć mój komentarz do słów prezes Lagarde, to mam też przyjemność poinformować, że za 50 minut w telewizji Biznes 24, czyli o 15:30 będę miał specjalny dodatkowy komentarz na żywo do słów, które się za chwilę pojawią, więc jak ktoś ma telewizję, dostęp do tej telewizji Biznes 24, to zachęcam, żeby sobie włączyć. O 15:30 będę miał przyjemność takiego ekstra specjalnego live'a, więc zachęcam, a tradycyjnie o 22 się spotkamy i zobaczymy, gdzie nas to wszystko doprowadzi. Ja przypominam, jeszcze mamy dzisiaj kolejne spółki do dyskontowania na wynikach, więc będzie się działo. To dobra, to będziemy kończyć. Dzięki za spotkanie. Kończymy naszą ankietę. 311 głosów, 66, że będą dzisiaj wzrosty na Wall Street, 23, że spadki, 19, że będzie sesja bez zmian. Dzięki. Trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu i przypominam, partnerem odcinka był Dom Maklerski XTB. Jeżeli chcesz inwestować bez podatku Belki, IKE w XTB to jest narzędzie, dzięki temu będziesz mógł inwestować z wykorzystaniem procentu składanego i zachęcam wszystkich do tego, żeby co najmniej rozważać tego typu możliwość. To trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!